To jest sposób, który został tak przedstawiony na, na kursie i tutaj właśnie, który w części te, teoretycznie został nam przedstawiony. Potem każdy z kursantów miał okazję też prowadzić zajęcia albo część tych zajęć właśnie według tej, tej metody, tak.
Opowiedz o niej, co to za metoda, na czym polega.
No, zaczynasz od gry, więc tutaj też bardzo istotne jest nie tylko ta forma e, G A G, tylko właśnie w jaki sposób trener przekazuje swój feedback. Więc zależnie od części treningu zaczynasz od gry, obserwujesz, potem z tej gry, zależnie od celu w twoim treningu, wyjmujesz fragment, który ćwiczysz w formie e, z przeciwnikiem.
To spróbujmy może też na przykładach.
Mhm.
Ta pierwsza gra to może być jaka gra na przykład?
No, na przykład e, utrzymanie piłki, masz e, oczywiście kierunek gry, więc masz na przykład linię końcową, tam stoi tak zwany kapitan, musisz do niego dojść, e, więc gramy na przykład trzy na trzy, cztery na cztery ze strefą, gdzie jest kapitan po jednej, po drugiej stronie.
Mhm. Mhm.
Każda, każda drużyna musi dojść do swojego kapitana e, podaniami albo prowadząc piłkę. I to jest ta pierwsza gra. Potem,
I tam co się dzieje z coachingiem trenera też od razu powiedzmy w tej części.
więc w tej części trener głównie, głównie obserwuje, obserwuje, zadaje pytania. Potem z tej, tak, co nie wychodzi i potem
Obserwuję też, co nie wychodzi pewnie. I tych pytań jest mało, rozumiem.
w tej części mało pytań, ogólnie obserwacja, ale jak widzi, obserwuje, to zadaje, zadaje pytania.
Mhm.
Ale potem jak już wchodzimy do następnej części z przeciwnikiem, to tutaj więcej pytań, większa aktywność ze strony trenera.
Ale w, w następnej części
Czyli już bierzesz fragment z tej gry, więc...
to powiedz, to, to, to zaprezentujmy na tym przykładzie. Mieliśmy tego targetmana i, i, tutaj, i tutaj co się dzieje w tej drugiej części analitycznej.
Mhm. Tak. Więc tutaj mamy tego targetmana, mamy tego targetmana i tutaj gramy na przykład, jeśli chodzi o tą drugą część, gramy dwa na jednego, gdzie ta dwójka musi dojść do tego trzeciego i masz tutaj przeciwnika.
Mhm. Ma ułatwione zadanie po prostu.
Tak, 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 tak.
Mhm.
Ułatwione zadanie, które potem przekładasz w formie analitycznej. Więc tutaj już bez przeciwnika, ale sama już jakoś podania, ruchu bez piłki, żeby dojść do tego, do tego trzeciego i tutaj już aktywność trenera jest bardzo, bardzo intensywna, więc dużo poprawek, jeśli widzisz błędy, sposób jaki podajesz piłkę, czy to jest podana mocno piłka, czy jest ruch do tej piłki, czy jest ruch trzeciego, trzeciego zawodnika bez piłki też, żebyś pokazał do gry.
Mhm.
I potem jak już to wszystko zrobiłeś, to wracasz, kończąc trening grą, tą samą co na początku i widzisz, czy już jest postęp w porównaniu do tej pierwszej gry, która, która miała miejsce na, na początku treningu.
Mhm. I tam już jest więcej też coachingu w tej końcowej wers- wersji, czy, czy, czy niekoniecznie? Czy...
Więc tutaj też pytania, bo tutaj podsumowujesz jakby całą jednostkę, więc próbujesz, jak widzisz, że coś nie funkcjonuje, wracać do tego, co nie funkcjonuje, wracasz do tego, co było zrobione wcześniej w formie izolowanej albo z jednym przeciwnikiem.
Mhm.
Oczywiście chwalić dobre zagrania yy, i tak dalej.